A, tu za śmietnikiem. No i co ty robisz?
Mam problem.
Jaki problem?
Dałoby radę mnie strzelić, proszę poradzić prądem?
A samochód jest pana?
No właśnie, chciałem odstawić go na komendę.
A, czyli kradziony samochód, ja mam panu pomóc, tak?
Nie, nie, nie. Nie, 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 na komendę chciałem go odstawić.
Dzień dobry, potrzebuję pomoc tutaj?
Tak, masz nożyce, pneuma,
Mam nożyce hydrauliczne, jak najbardziej.
No, pasy się zaklinam. Nigdy w życiu bym nie ukradł, no gdzie?
No dobra, to od razu pójdziemy na komendę do więzienia.
Nie, <laughs> nie, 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 proszę pana.
No jak nie?
Do pracy muszę wracać.
No jak do pracy? Do kradnięcia samochodów? To jest pana praca?
Nie, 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 no gdzie? Ja właśnie pozbyłem samochodów i odstawiam na komendę, żeby ludzie dostawali mandaty.
Weź nożyce hydrolifowe. Jest takie słowo? To co napisałeś, Bejter? Do pracy. A gdzie pan pracuje?
Tutaj na ochronie w LTD.
A, na ochronie. Mhm.
I właśnie chciałem opróżnić parking, bo strasznie dużo samochodów tam mamy i wsiadłem do tego auta.
Jakie kurwa? Nie wiem, Bejter to napisał.
Dobra, mam nożyce, tak.
Masz nożyce, to tnij!
Mam nożyce. Dobra, będę chciał z tej strony, bo tutaj dalej od pana.
Dobra. Ciche te nożyce, to elektryczne?
Elektryczny, elektryczny.
No właśnie tak słyszałem.
O,
<laughs>
no, proszę bardzo. O, jeden słupek przycięty.
O! <laughs> No to czekałem, aż on zrobi siu.
I drugi. No, drzwi odpadły. No,
No to co, wyciągamy, co?
jak najbardziej wyciągamy.
Na trzy, dawaj.
Na trzy, op!
Opa!
O, dziękuję bardzo.
I opa.
No i super. A samochód ja odkoluję, ja się zajmę, proszę się nie
Dziękuję.
No
Pan okuluje, bo to jest kurwa
przejmować.
dobra, dobra.
niebezpieczny samochód.
Bo to jest kradziony, wiadomo.
To jest ta.
Pierdolę.
No dobra,
Ostatni raz próbuję się czegoś.
No, miłego. <laughs> No i git. Myślałem, że będę musiał go tejzować. Ale jednak nie muszę. Git. Dobra, teraz te TikToki, bo to już... Dobra. Pato. Dobra, dobra, TikToki, TikToki, TikToki. Mega dobre edity. Zobacz wiadomość Diablesa? Gdzie wiadomość Diablesa? Na czacie, czy... Tutaj Dawid pisał gdzieś? Dawid, o! A co mi moda kradniesz? Nic się nie przejmuj, nic się nie przejmuj. Nie pierwszy, nie ostatni, nie? Dobra, tu mamy ta. TikTok 1, uwaga, edit, TikTok edit. Proszę spojrzeć i podziwiać.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm Mr. Body Catcher, Slaughter Gang Soul Snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper. No capper, street nigga, not a rapper.
Niezłe gówno, co?
Yeah, wait a minute, get it how you live it.
<laughs>
10 toes in when we standing on business.
No ma...
I'm Mr. Body Catcher, Slaughter Gang Soul Snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper.
Niezły edicik, niezły, niezły.
No capper, street nigga, not a
Ale to jest początek. Chciałem wam pokazać czat z tymi, że tutaj ją ruchałem, tutaj ten, wyszło naprawdę średnio. W sensie, no może wy powiedzieć, że spoko. Ja jak to robiłem, to miałem takie, że za krótkie klipy są, ale <laughs> mogę ci pokazać, jak chcesz. A może nie warto? Nie, no może...
No dobra, pokażę wam, dobra? Ale mam wrażenie, że to nie wyszło dobrze. Ale może wyszło, może ja mam tak. <laughs> Tylko to jest strasznie głupie. To jest mega głupie. A to mam jeszcze taki, pa. Czekaj, o. To git, co? To dodamy. A to jest z Lucy, czekaj.
Tu zdejmowała stanik, tam nie ujeżdżała, tu robiła mi dobrze, tam ja jej robiłem, tu podglądał karzeł, tu pierwszy cmok, tu motorówa, tu gała, tu rar.
Strasznie cicho.
Tu zdejmowała stanik, tam nie ujeżdżała, tu robiła mi dobrze, tam ja jej robiłem, tu podglądał karzeł, tu pierwszy cmok, tu motorówa, tu gała,
Nie, nie. Czemu jest tak cicho?
Kończy rozmawianie w biurze szefa.
tu rar.
No nie są to przyjemne sprawy.
Tu zdejmowała stanik, tam nie ujeżdżała, tu robiła mi dobrze, tam ja jej robiłem, tu podglądał karzeł, tu pierwszy cmok, tu motorówa, tu gała, tu rar.
Tragedia. Mocno za cicho?
Tu zdejmowała stanik, tam nie.
No właśnie, ale to nie wiem dlaczego jest tak za cicho. Może ja to podgłośnię gdzieś i ten... <laughs> Zajebiste, ale podgłoś. Ale to właśnie w sensie na komputerze, jak ja to mam, to ja mam to głośno, patrz, to jest na kompie. TikTok 5M.
Dzień dobry, co panu zatankować? Co pan by chciał?
O kurwa, przyszedł już złotówa.
Biorę dyszę.
9,8 bym poprosił.
Ale zgasi pan silnik, bo ostatnio bardzo, <laughs> bardzo złe wspomnienia z tym mam.
No pewnie, pewnie, wyłączę silnik.
Okej, 9,8, 9,8.
9,8, tak, do pełna, do pełna.
A to nie diesel?
To gdzie?
To wygląda jak diesel, tak trajkoczek diesel trochę.
Nie, 9,8, 9,8.
9,8. To do pełna będzie 45 dolarów.
Dobra, wysyłam tobie na tego.
Dobra.
SMS-em ci wyślę.
No to do pełna. Proszę bardzo.
<laughs> To jest kurwa.
I tu. Jak tam wieczór mija?
No nie najgorzej, nie? 45 pan mówił, tak?
Tak, 45 dolarów.
Dobra.
Do pełna, leje, leje, leje. Tylko proszę, niech pan nie odpala silnika w tym momencie.
Poszło, poszło. Nie odpalam, nie odpalam, nie stresuj się.
Sorry. Bo to się skończy dla nas katastrofą w tym.
Witam, cześć, kurczę.
A właśnie, kiedy na tego ride alonga mogę przyjść? Zatankowane.
No kiedy pan chce, nie?
A dzisiaj ma pan czas, czy dzisiaj pan zajęty?
No pewnie, tylko za chwilę, bo muszę TikToki wrzucić i jeszcze oprowadzić po kaslu.
Nie, no spokojnie. To co? Za półtorej godziny?
No, tak, na spokojnie, no.
Dobra. To miłego wieczoru.
Dobra. Nie zatankował mi pan nic ponad.
Nie, zatankowałem.
Czekaj, może wyjdę i wejdę. No <laughs> nie chuja.
Co jest? A czekaj, mogę ja wejdę? Czekaj, ja wejdę na chwilę, zobaczę.
No.
A nie, ja tak nie zobaczę, bo trzeba odpalić.
No. No nie, to ja zatankuję. Może miałeś rację, że to dieselek faktycznie, nie?
Ale tankowałem. A, no to już wtedy panu nie pojedzie.
No zobaczymy, <laughs> zobaczymy.
Ale dużo zarabiacie to...
No to.
Jak zatankujesz, to tak wiesz, musisz się chycnąć, żeby sprawdzić w środku, czy na pewno.
No nic.
A, czy ja muszę chycnąć, tak?
<laughs> Wejdę, wyjdę.
Ta, no jak...
A, czy muszę? Czy ja muszę wejść, być zatankowane?
A wejdź i wyjdź.
Musi... Dobra. Wejdź.
Wejdę, wyjdę, wejdę. W swojej głowie.
Nie, no też mam tak jak ten.
Też nic? Mm.
Mogę jeszcze odpalić, ale no, nie będę ci kabelków tutaj ciął.
Nie, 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 poczekaj, bo ja kończę tankować akurat.
Okej.
I teraz odłożę dyszę. Wchodzę, wejdę i wyjdę.
Oho. Wejdę, wyjdę.
No, w sensie musisz sobie zerknąć, czy na pewno zatankowałeś.
O, no u mnie działa.
A bo może ja nie odpaliłem i to dlatego.
No.
No, może tak, ale no nic, nic, to dzięki i tak ten.
Nie ma problemu, polecam się.
To jakoś...
Ej, może szybkę przetrzeć, co? Bo to auto do przetarcia jest.
Nie, nie, dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Właśnie, bo my możemy dziewczyny dać, żeby umyły panu auto.
No i teraz gadasz, to ja poczekam.
Okej, to co dziewczyny umyjecie auto? Pan Henk płaci bardzo dobrze, ja idę jeszcze po Miję i Lolę.
Dobra, ale to zaraz, bo ja muszę jechać, daj mi, bo ja muszę TikToki wrzucić, poczekaj, to będę potem.
Dobra, dobra, ej, ej, ej.
Co mam tu jeszcze? Mam jeszcze... Które wrzucamy? Bo mam tego sporo. I mam jeszcze, <laughs> mam jeszcze takie. Dlatego nie wiem, czy to będzie widać. No nie widać, ni chuja, nie? Nowe mundury i komenda dla County Sheriff Department.
Siema.
Czekaj, a może telefon sobie muszę głośniej dać, czekaj. No co ty dupisz?
Tu zdejmowała stanik, tam mnie ujeżdżała, tu robiła mi dobrze, tam ja jej robiłem, tu podglądał karzeł, tu pierwszy cmok, tu motorówa, tu gała, tu rar. Tu zdejmowała stanik,
Chodźcie, wejdźcie do radiowozu.
<laughs> Jakie to jest głupie.
tam mnie ujeżdżała, tu robiła.
Co ja robię ze swoim życiem? No ale nadal jest cicho, no. O, mam jeszcze takie. Cio, cio, bo czekaj, <laughs> czekaj, czekaj. Takie jeszcze jest. <laughs> A, jeszcze to jest takie.
To wejdźcie do fryzjera, jeszcze tylko sprawdzę, czy lepszej góry nie znajdę do siebie.
Takie jeszcze jest.
Dobra.
<laughs> Ale to chyba to wstawię na razie. O to. I dodaj napis. Nie, napis, aha. <laughs> Twoja dziewczyna, siostra i mama, zajebiste. Twoja dziewczyna, siostra i mama. Czekaj, zróbmy tak. Twoja dziewczyna, siostra i mama. Dobra. Podgląd. <laughs> Twoja dziewczyna, siostra. <laughs> Zajebiste. O!
Co wy tu mi korek robisz, chamie? Chamie!
Boże.
Korek robisz.
TikToki. O kurwa, faktycznie, sorry.
Chamie, co ty robisz?
Kurwa, faktycznie zrobiłem. Sorry, sorry, sorry. Faktycznie trochę się zasiedziałem. Dobra, to... <laughs> Dobra, 3 TikToki już mamy, to jest nie najgorsze. To ma 300 wyświetleń w ogóle, mega dużo. Zobacz komentarze. Slay. I started touching myself after... Okej, dobra. I tu mamy. Ale dywan, hotuwa. Siostra, dziewczyna, mama i ja. <laughs> Peterek!
Gotowe?
Ja znam Peterka.
Zobacz, tak mogę wyglądać przy aniołkach.
<laughs> To jest ten ziomek z tego. On na...
Idziemy do was.
To jest ten ziomek z tego, z Beat Machine'a.
Klub dawaj od razu, bo my też
No, bo czekają dziewczyny.
No. Jakie dziewczyny znowu?
No na mycie auta.
Ja nie mam pieniędzy, pewnie zażądasz kurwa 1000 dolarów, ja nie mam pieniędzy.
No dawaj, ja nic nie będę chciał, to nie ja, to nie ja, to one będą cię kasować.
Dobra, jadę na mycie auta, masz szczęście.
No, dobra, zapraszam.
Co się dzieje?
Może pan nie teraz, bo mam tutaj
Cześć, Hank.
Cześć,
klienta?
To może wjedziesz na myjnię, podmyjemy
cześć.
No pan!
furkę, coś ten.
No pan!
Co, przepraszam?
No, umyjemy furkę.
No tak, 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 śmiało, śmiało.
No, to jak...
No.
Powiedz tylko, jakie wolisz klimaty muzyczne do mycia auta, może wejdź sobie do środka, lepiej do środka sobie wejdź.
Latino, latino, wiesz?
Latino? Bo ja miałem takie też, ale wejdź sobie do
Dzień dobry.
Dobra, to ja wsiądę do środka.
środka, wejdź sobie do środka.
My już się szykujemy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Momencik.
<laughs> Co to on burdel prowadzi? Przepraszam.
Nie, na razie nie. Ty słyszysz muzykę?
Nie, nie słyszę.
A, no to czekaj.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Strasznie cichutko jest, taka nieśmiała ta muzyczka.
No tego trochę, nie?
Czekaj, spokojnie, spokojnie.
Nie śmielasz, onieśmielasz nawet Dię, Hank.
Dia, głośniej troszeczkę muzyczkę.
Już! A teraz?
Jeszcze głośniej.
Już więcej nie mogę.
Mhm.
Aha. A co to za muzyka jakaś z pornola, Dia?
Okna pan sobie otworzy.
Ja mówiłem o latino.
Przepraszam, to ta.
Szefie, ja mówiłam, że to jest myjnia samochodowa, a nie burdel.
Czekaj, to nie ta. To nie ta. To nie ta. A może ta?
To Afryka puszczasz?
A nie?
Idziemy do zo.
A może to?
Dia, ty nie masz pojęcia o prowadzeniu... O, no to jest git.
No trochę nie.
No.
Co się dzieje?
Mhm.
To ja... Co to się kurwa...
Się usuwam.
Nie.
Myślę, że ty masz lepszy gust muzyczny na pewno.
Zdecydowanie, zdecydowanie, tak, tak.
Tak, tak, tak.
A to dziewczyny, wy tutaj tak na stałe pracujecie u Dii?
Ja pracuję na warsztacie.
Nie, nie, nie. Ja w ogóle.
A no tak.
Ja tu z przypadku jestem.
O mój
Ja ją
To co?
Boże.
wykorzystałam, no ale co?
Moje umiejętności mycia aut wykorzystała.
Co to się dzieje?
Mhm. A źle ci? Źle ci, Hank?
Nie, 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 nie jest, absolutnie, absolutnie.
O, no. No właśnie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Włączyć piłkę nożną?
O, z chęcią, da, no pewnie.
Piwko jeszcze podaj panu.
Kurwa, co tu się dzieje?
Kurde.
Bambi, uciekaj, bo on nie zapłaci! Uciekaj stąd, Bambi, bo on nie zapłaci!
Kto?
Uciekaj!
Meczyk?
O nie?
Okej.
Kto gra, kto gra?
Kto gra?
Uciekaj!
Manchester United.
Ty, w koszulce też uciekaj!
O, to z chęcią, z chęcią, tak.
Security, zabierzcie tego w koszulce i Bambiego.
A powtórka ze wczoraj,
Którego w koszulce?
Tak, Bambiego też, Bambi, idziemy, idziemy, Bambi,
Co to się
Ale gdzie?
idziemy.
dzieje?
Co?
Chodź, Bambi, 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 chodź, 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 w
Bodycam działa, ale ja
Co?
prawo.
po prostu myję auto.
Telewizor mam.
O co ci chodzi?
Dawaj ten.
Kurwa, breakdance napierdala? Co jest?
Ojejku, bo ja... Myli mi się lewo i prawo, nogi mi się plączą.
A lewo i prawo. No pewnie, pewnie jasna sprawa. Dia, a widziałeś mojego najnowszego... O, Di nie ma.
Szefie, chcesz Telewizor?
Dzień dobry.
<laughs> A skąd ty masz ten telewizor, powiesz mi?
To była dziwna sytuacja, wstałem dzisiaj rano.
Rozumiem, rozumiem.
Kurwa, tego samochodu.
Cicho, cicho, cicho. Zacząć od rana czy od teraz? Od teraźniejszości?
Co tu się kurwa dzieje?
Od teraźniejszości czy ten?
Od teraźniejszości, tak, tak.
Dobra, Bambi.
Dobra.
Spodenka.
Chwila, rozmawiam teraz.
Bambi, czemu okradasz sklep?
Nie przerywaj, kultura osobista. Chwila, rozmawiam.
Panie, ja nie chcę być niemiły, ale wy tak szorujecie, szorujecie, a efektów nie widzę.
Spokojnie, spokojnie, zaraz...
Ojejku, bo ta gąbka taka
Możemy ciebie wyszorować.
Już ogarnąłem straż, już ogarnąłem straż, straż sikawko przyjedzie.
To aż tak nie masz znajomości?
Sucho, trzeba trochę wody.
A właśnie.
Ja skoczę do sklepu coś do jedzenia, dobra?
Dobra, dobra, Bambi, idź obsłuż.
Co tu się kurwa dzieje?
Telewizorem czy bez?
Z.
Telewizor stówka. Pasuje?
<laughs> Nie chcę telewizora twojego. Dobra, ja bym poprosił jakiś... dwa razy Chińczyka i...
To chwila, to odłożę Nie kupuje się dwa, tylko trzy.
dwa energetyki.
Bo jest wtedy, wiesz, na Na lewą nóżkę i na głowę.
To trzy poproszę.
No i pasuje robota.
to trzy, po trzy.
A jakieś lody może, jakieś batony?
Nie. Trzy zupki chińskie i trzy energetyki.
A zupka z kurczakiem czy z wołowiną?
Z kurczakiem.
Dobrze.
<laughs> Lodzik. Super, oczywiście.
Dobra, już trzeci, dopis, muszę pan zobaczyć tabelę naszą kochaną.
Henk, nie możesz rzucać takich TikToków, bo widzisz, ja dzwonię żeby auto ci umyli, a ty ludzie z wrażeniem
Dlaczego?
Propozycja zebrania się na komendzie, bo...
Musimy chwilę poczekać z tą wodą od straży.
Z czym?
Z wodą od straży, bo gdzieś pierdoli się w stację.
Aha. O kurwa, faktycznie.
<laughs> Mówię ci, powiedziałem ci na twój widok tego TikToka, ludzie w stacji pierdalają.
No, nawet stacja wybucha.
A zmieniliśmy status? Ile to dzisiaj razy? 3? 4?
Co tu się dzieje?
Wszystko okej? Pan się przewrócił? Okej.
Trzeba pamiętać o gaszeniu silnika.
No, to też prawda, ważne. Auto już raczej niezdatne do użytku.
Ale...
Niestety.
No i znowu 5000.
Ciekawe, ciekawe. Dobra, trzeba jechać dalej, bo tu się... Panie strażaczki, fajne, fajne, fajne. Ale szorują.
Hank też by mógł zrobić szuruburu.
Możesz sobie TikToka nagrać.
Słucham, co ty powiedziałeś?
Nic.
Powiedziałem, że TikToka możesz sobie nagrać.
Jesteś świetny, Hank.
Dziękuję bardzo.
O, może podawać wodę, może podawać wodę. Dobra, Hank, nagrywaj sobie TikToka. Masz wodę, ten, wszystko.
Ty widzisz tę wodę?
Co?
Serio? Nie widzicie?
Ja widzę normalnie.
Poparzenia pierwszego stopnia? Kurwa, jest ta woda?
Dobra, najpierw pianą.
O, jest i piana.
A jest piana, pianę widzę. Tak by się <laughs> tak zesrał.
O, pianę widzę. A to teraz strażacy pomagają w myciu aut?
Tak, no pomagają, tak, tak.
Ale piana się chyba przykleiła.
Chyba się przykleiła. Ja tak mam jeździć, kurwa?
Ale się wyróżniał na mieście.
wyjebią z policji.
Jakby ty się...
Jak zareklamować.
510.
110 zgłasza.
Ja wiem, że ty się świetnie nam z paniami bawisz, ale na kodziku muszę jechać.
Przyjął, w drodze jestem.
A jedziesz?
Muszę jechać.
A do tej jednej to możesz powiedzieć, że zaraz zadzwonię.
O, drugie panie, to wy musicie z nim gadać, ja mówię.
A do której?
Do Naomi.
Jasne, jasne. No to...
Nie przekażę tego, szefie.
Stary zadzwoni.
Ile nas wyceniasz?
Naomi, stary kazał przekazać, że zadzwoni zaraz.
Oj, masz przejebane.
Bo widział mnie na bodykamie, ja też mam przejebane. Dobra, komu mam zadzwonić? Zapłacić?
A to nie mi, to jest moje ten.
Mi.
Mi. A mogę jednej osobie, a wy się podzielicie?
No.
Mi.
Dobra, a ja mam do ciebie numer?
Nie wiem.
To daj numer.
Najważniejsze, że do mojej matki masz.
Co?
Zostaw już tą swoją matkę, proszę. Ja słyszałem, że ona z Dinem kręci, to...
Kto jest twoją matką?
Kylie.
Jak to się stało?
A starym jest Foster.
Ty, a my, ja mam do ciebie numer, przecież my pisaliśmy.
Ej, faktycznie my pisaliśmy.
Oho.
No przecież ci dawałam numer, to
Ale ja mam pamięć do tej rybki.
Bo mieliśmy się spotkać, nie?
No, mieliśmy.
No co tak smutno nagle się stało?
No bo to już tak powiedziałeś w czasie przeszłym.
A, po ptokach. No to tyle.
Powtarzam, rakieta na 12, rakieta na 12.
No to jednak mam szlaban od D.
Mhm. A ile się należy?
A jak nas wyceniasz?
Oho, najgorsze pytanie.
No co, $15, nie? Po piątkę na głowę.
Ja ci jeszcze dupą przeszoruję za to $15, patrz, patrz. To nie udało się, czekaj.
Słuchaj mnie.
Podeptam.
Dobra, dobra, to było dobre, to było super żart.
Ja myślę...
Fajne, haha.
No.
1500. Mhm.
<laughs> Przepraszam, ile?
No Przecież takie usługi to kosztują.
ciu.
Nie no, 1500?
No po 500 na głowę.
Zróbmy po 200 na głowę, dobra?
Po 3.
Dobra, po 3 niech będzie.
Dobra.
A ty jesteś, kurczę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A stargowania się, Hank.
Dobrze.
No z 1500 na 900, I'll take it.
No wiesz, no nic ci mówić, ale finalnie to nasrały ci na maskę.
Wysłałem ci. To się podzielcie. No. Dzięki bardzo za pomoc, na razie. Ja idę się tłumaczyć kapitanowi. No na razie.
Jak coś to dzwoń, mogę cię wytłumaczyć.
Cześć, cześć. Kurwa, ktoś mi się zesrał na maskę.
Zaoferuj mu mycie u nas.
Ktoś mi się zesrał na maskę. 110 7 6 na komendę. Ja pierdolę. Muszę lecieć na ten. Ja nie wiem, gdzie mamy salę spotkań. Gdzie jest kurwa sala spotkań? Na górze? Dobra, ja kurwa udaję, czy... Jak kurwa na dole?
Spoko, spoko. A, tu!
Więc jak najbardziej od dzisiaj już możecie dzwonić do ludzi i brać ich na te rajdalongi. I kwestia jest taka, że wyglądać, Hank, że wyglądać to będzie tak.
Dobra, bardzo ważna kwestia tu jest do poruszenia.
Ale my już skończyliśmy bazę.
Nie interesuje mnie to. Rekrutację trzeba ogarnąć jakoś, kurwa. To nie może tak być, że...
No już było powiedziane.
A, macie o której godzinie?
Już, Bazyl, możecie ich brać na rajdalongów i dzwonić, zaraz ogłoszenie pójdzie.
Dokładnie wysłał wiadomość, więc nie jestem pewien, kto może potwierdzić tę informację.
Poczekaj pan. 110.
Możesz do biura podejść?
Już podchodzę.
Będziemy chińszczyznę serwować, nie ma problemu, bo to jak chińszczyzna sobie wygląda, to tak my mówimy u siebie, zupka chińska to chińszczyzna jest.
No tak, no tak.
No.
Hank, witam.
Co tam?
Zdania tu potrzebuję.
Zdania.
A,
Jakiegoś?
Tak.
Tak, mówię.
Dia Garcon w moim ofisie, nieźle.
To pana office?
Mówi.
Bo pan Wieczorek powiedział, że kiedy Szenk wróci, czyli...
<laughs> Tak.
No, to ja.
Że
Chciałem powiedzieć Szef i Henk.
Henk. Szef i Henk. Szenk.
Tak.
Ja jestem niepisanym szefem tej komendy, o co chodzi?
No właśnie chodzi o to, że zestaw chce podpisać z wami umowę, bo widzę, że was Bean Machine tak ładnie przysłowiowo powiem rucha na kasę. I chciałem zaoferować 3 donaty.
Co się kurwa tak
chińszczyznę i tam 3 kolki albo 3 energetyki w dobrowolność.
Co się kurwa tak bujam?
W zestawie o $11 tańszym niż od nich, gdzie macie jeszcze jednego donata mniej.
No ja jestem za.
I wtedy podpisujemy taką umowę i jeśli przyjdzie umowa na to, żeby funkcjonariusze płacili, to wtedy pierwszy jest tutaj dia do rozważania i z taką podpisujemy umowę, nie?
Srać się chce? Zajdź od tyłu, przypierdol.
No, Nie, ja znam te sztuczki.
Co myślisz?
Co?
Znam te nokauty.
Sorry, sorry. A powiedz jeszcze raz.
No to mam jeszcze inną propozycję.
Poczekaj, poczekaj, Czarek, powiedz jeszcze raz, co miałeś powiedzieć.
No, że w sensie, że robimy, mamy, znaczy umowa z Binem zostaje taka jaka jest i wtedy jeśli przyjdzie Hank do podpisywania umowy tej na to, żeby komenda płaciła, żeby funkcjonariusze jedli za darmo, no to Dię bierzemy pierwszego pod uwagę i tutaj się z nim dogadujemy, nie?
Dobra, fajnie.
I jeszcze drugą propozycję mam. Bo...
Leżysz już na ziemię, kurwa!
Ła, ła.
No i git. Musisz być czujny, Dia.
Pokażę ci coś tak to a propos patrz.
No, pokaż, pokaż.
Spokojnie, spokojnie, Szenk.
Patrz, to jest serek. A to jest... A znasz Nenę, no nie?
Znam, znam.
O, no to serek i Nenę.
Potrąciłeś serka!
Nie! Tylko nie serek! Nene, co ty zrobiłaś serkowi? Niedobra, Nene! Niedobra!
Nene ma respirator. Chciałem dać.
To jest laboranta. O kurwa, jeszcze ona mnie dała.
Właśnie chciałem dać, bo też mam, a nie mogę Nimbusowi założyć.
A, i pytanie mam takie.
A to jest księżniczka.
O, ładna księżniczka. A to?
To jest księżniczka.
A, to jest księżniczka.
Księżniczka jest duża, no, między nogami jest Nimbus.
Tak.
A, okej. A księżniczka ten? Robi patataj, patataj?
No kurwa, pewnie, że to.
Panie Henku, ja mam propozycję. Co pan na to? Chciałby się pan zapisać na wyścigi konne?
Nie.
Aha.
No okej. No to ja chyba wszystko na razie, to tak.
Dobra.
A, właśnie.
To jest No.
Moonlight.
A panie Czarku, a może pan Hank na chwilę wyjść?
Tak.
Nie mogę. My nie mamy z Czarkiem żadnych tajemnic.
Na pewno?
Na pewno.
Ja panu na łóżko zszepnę, panie Czarku.
No.
To jest prywatne.
O. Nie słyszę, nie słyszę, trochę głośniej.
Pan
No tak, teraz tak.
Rekomendacji potrzebuję.
Jakiej?
Do Akademii Policyjnej.
Ale to musi pan Rajda Longa wyjeździć teraz.
Rajda Longa, żeby dostać rekomendację?
Tak.
A, no to nieważne, to myślałem, że ten.
Z dowolnym funkcjonariuszem.
A, no to już z panem Henkiem jestem dogadany. A auto błyszczy?
Witam, witam. No błyszczy jeszcze, jak wygląda trochę jak obsrana, ale git. Ty, a twoja córka kogoś ma?
Naomi nie, chyba aktualnie nie.
To zaaranżować randkę panu?
Dziękuję Green za 12 miesięcy, dziękuję bardzo.
Znam.
Z Naomi? Nie, bo ja nie pamiętam, kogo ja miałem podrywać już.
Ale...
No Naomi była jedną z nich.
No była, była właśnie.
Naomi, Shani i chyba ktoś jeszcze.
Naomi, Shani.
I jakaś ze Sparka.
Masz takie branie na Sparku?
Tak, mam. 32 pary.
O kurwa.
I Radiu, dziękuję za 100 bitsów.
A to taki, a to pan wszystko daje po prostu w prawo, czy jak to jest?
I Sean Kilek, dziękuję za 15. No gdzie, tylko ten ładniejszy.
A ma pan jakieś zdjęcie pokazać?
No nie mam jak pokazać.
Mogę spojrzeć panu przez ramię.
A, no to przez ramię może pan spojrzy, pewnie, że da.
No to pan Diego po prostu swipe w prawo na Sparku i...
A ja nie mam Sparka, nie zakładałem.
A.
Uwaga.
To w sumie tak jak ja.
Dziękuję bardzo, Redaj. Dobra, już panu pokazuję.
Okej.
Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe.
Mam na przykład taka. Mam na przykład jeszcze...
Wygląda jak Rosalia.
Co ty pierdolisz?
Aniołki, jest taki wynalazek jak schody, potem wam go pokażę.
Mam jeszcze taką, patrz.
Dobra.
Jasmine. Przeszedłem na inne radio, bo nic nie słyszę.
No, tam z tamtą, z tej pani, to pan zależy tylko od portfela i jest pana.
To prawda. Sandor, dzięki bardzo za dwa gifciki.
To może i pan sobie zrobi jakiś challenge, że tak bardziej się wysili.
I Ali, dziękuję za 18. Mam właśnie Shani z IMS-u.
Shani z IMS-u, a ja już znam?
Ogarnąć.
Bo z IMS-u znam trochę ten, jaki ma kolor włosów?
Na pewno ją znasz.
Siwa, białe, biała.
Biały, siwa.
A to nie znam. Nie poznałem.
Tak, taki piskliwy dość głos ma.
Ja tylko
Za 100 bitsów.
Ona była kiedyś szeryfem.
Dziękuję bardzo.
Panie Hejku, wie pan, może zrobić coś takiego, że jeśli pan chce mieć tam dobre branie u pani Shani i by było ciężko krytycznie, to może pan do niej zadzwonić, ale musiałby być...
Nie jest ciężko, w ogóle nie jest ciężko.
Ej, a zmartwić cię Hank?
A. Oho.
Że Shani kogoś ma?
Nie.
A, no to git.
Trochę inaczej. Że Shani podobno woli kobiety.
No to ja Majkę wyślę.
Że Shani podobno jest into kobiety. Chociaż chyba miała chłopa, więc wiesz, to jest takie, jest bi chyba, o. Także w sensie to może być plus, no bo żaden facet jej nie będzie podrywał, nie? Więc będziesz miał konkurencji.
Nie ma kurwa...
No ale też minus, bo
W facetach.
Depresja?
może go nie chcieć, nie? A to ktoś potem Shani ktoś coś?
No tak. Co?
Ja mogę wypytać, czy nie jest biseksualna, nie ma problemu.
Kurwa, nie ma. Smutny?
No właśnie Shani mi się wydaje, że ona...
Kurwa, miałem być smutny, ale nie umiem.
Dobra.
No i fajno.
No dobra, to ja chyba wszystko wiem.
Floda, dziękuję za 8 miesięcy, prawy poród.
To dziękuję tak to i Wypuścicie mnie, bo ja nie wiem, czy tam wyjdę.
Dziękuję bardzo.
Nie.
Wyjdzie pan.
Tak?
Tak.
Nie. Otworzę się tutaj.
Oczywiście, że tak. Tutaj proszę. Hops.
A.
Ejku.
A nie zrobisz sobie nic?
No tak, o tak, chyć.
Ja pierdolę.
Chodź, ja łapię.
Ała!
O kurwa, kolejny.
Cześć.
Dobra, to dziękuję ślicznie.
No, na razie, na razie.
Proszę pana.
No.
Chciałem po prostu dodać, czy pan był moim rekrutującym, czy to był ktoś inny, bo nie jestem pewien.
Nie mam pojęcia.
Dostałem właśnie informację, że mam dopytać, znaleźć po prostu rekrutującą osobę i nie mam pojęcia.
To nie byłem pana rekrutującym.
W każdym razie.
Czy mogę pani pomóc?
No ja na rekrutację.
No to zapraszam.
No, słucham, słucham. Pan kontynuuje.
A ja?
Poczekam sobie, bo tam akurat...
No, Czego panu potrzeba?
Nie no, po prostu...
Gdzie pani poczeka?
No, wie pan, już tutaj były 4 osoby, pani musi przeszukać.
ale to...
Ale to ktoś do pana dzwonił?
Ale to nie są ludzie na rekrutację.
Tak, dostałem informację usług, że jeżeli
Czemu pan skoczy z drugiego piętra?
Zapraszam, zapraszam panią.
Chętny, to podejdzie.
Kurwa, się boją ludzie mnie, <laughs> kurwa. Nie, nie, ja poczekam, nie mam problemu, ja poczekam.